Witaj, dzisiaj będzie bardzo kontrowersyjnie i chciałem zacząć od szybkiego pytania. Daj mi znać w komentarzu, jak długo mnie obserwujesz, jak długo obserwujesz moje nagrania, czy już widziałeś jedno nagranie, czy widziałeś dziesięć nagrań, czy widziałeś sto nagrań, czy obserwujesz od tygodnia na przykład, albo może od, nie wiem, ośmiu lat, tak, gdzieś tam moje nagrania widziałeś, widziałaś, ponieważ nagrywam już ponad osiem lat, więc na samym wstępie daj mi proszę znać tutaj w komentarzu. I teraz bardzo ważna rzecz. Dlaczego moja wiedza na Ciebie nie działa? Dlaczego moja wiedza może na Ciebie nie działać i możesz nie mieć efektów? I chciałem to wyjaśnić, ponieważ dużo osób mnie ogląda, e, różne rzeczy. E, część z Was mi pisze nawet z, właśnie z tych darmowych nagrań, które są na YouTubie. Super, udało mi się zmienić sylwetkę, wow, fajnie, wow, wow, super, super. Ale są osoby, które piszą, a Mariusz, ale zobaczyłem to nagranie, a tu mi to nie działa, a tu mi się nie udało, a tu miałem efekt jojo. I są osoby, które nie mają efektów. I chcę to wyjaśnić raz i na zawsze. To, co robię w nagraniach, to, co publikuję, mam już setki nagrań, publikuję ponad ośmiu lat, to jest wycinek wiedzy, który przedstawia jakiś jednokierunkowy temat. Czyli na przykład ostatnio miałem nagranie, jak robić cardio, żeby chudnąć. I tam tłumaczyłem, przedstawiłem proces, jak robić cardio, żeby krok po kroku schudnąć, żeby nie było zastojów w cardio. Czyli przedstawiłem tak jednotorowo, nie wiem, czy to widzicie, jeden tor cardio, żeby schudnąć i tam wyjaśniłem, jak to robić, żeby było super. No i wtedy napisał mi chłopak, e, mój podopieczny, który mówi: Mariusz, ale przecież ja nie robię cardio, a chudnę, działamy razem od wielu miesięcy, nie lubię cardio, to po co takie nagranie? <laughs> To był przykład. Ja mówię, no nagranie po to, bo niektóre osoby robią cardio, chudną, mają super efekty i im pomaga. Ale niektóre nie. I niektóre nie chcą robić cardio. Niektóre osoby na myśl o cardio sobie myślą, nie chce mi się tej bieżni, tego biegania. Ja na przykład należę do takich osób, że średnio lubię robić cardio. No i, i tu jest jakby rozwiązanie <laughs> wszystkich rzeczy, kiedy jakby tłumaczę, że moja wiedza nie działa, to co mówię nie działa, nie może nie działać na ciebie, bo chodzi o to, że ty jesteś w jakimś momencie w swoim życiu i coś na ciebie działa, coś na ciebie nie działa. Wyciągasz jakieś swoje wnioski z moich nagrań i nagrania są ogólne. Nagrania są ogólne, są pewnymi generalizacjami dla wszystkich, tak? Żeby ktoś mógł sobie posłuchać, powiedzieć, a kurde, okej, to ja będę biegał, zrobię te cardio i schudnę, tak? Ale inna osoba sobie powie, no ale ja nie lubię tego cardio, nie? To ja nie będę biegał. No i dobrze, i nie musi biegać. I chodzi o to, że każdy z Was, ty jako osoba, ma swoją ścieżkę, swoją drogę do zmiany sylwetki. Oglądając nagrania, oglądając jakieś rzeczy w internecie, nie zawsze ta droga będzie dla ciebie dobra. Tą drogę trzeba dopasować do ciebie indywidualnie. Tutaj też zrobię reklamę, tak, tego, czym się zajmuję ja i mój team. Tutaj tak naprawdę w tle masz e, Jakby to, czym się zajmuję, jakie metamorfozy robimy, to jest moja praca, że pomagamy osobom właśnie znaleźć tą drogę, tą drogę, która im pasuje do ich życia, do stylu życia, do tego, co robią, do tego, ile mają czasu, do tego, jakie produkty lubią, do tego, co lubią robić. Tym się różni jakby cała wiedza w internecie i na przykład moja wiedza, ta darmowa wiedza, tak, albo jakieś tam za dziesięć złotych wiedza od takiego prowadzenia indywidualnego, że tam my za ciebie pomagamy ci, wybieramy, dopasowujemy to do ciebie, ponieważ ty nie masz takiego doświadczenia jak my wieloletniego. Nie masz tej wiedzy, którą my mamy, tak? Tu chcę, żebyś na to mocno zwrócił uwagę, że są osoby, które oglądają mnie wiele lat i mi piszą, a Mariusz, znowu nie mam, coś tam, nie mam efektów, oglądam, nie udało mi się. Są osoby, które mi piszą, że oglądają mnie od sześciu lat i miał już trzy razy efekt jojo. I <laughs> słuchajcie, i wtedy właśnie piszę, słuchaj, jakby, no niestety, co ja ci mogę doradzić, tak? Oglądaj dalej i miej ten efekt jojo, albo zróbmy to porządnie, zacznijmy działać, my ci wszystko ustawimy, wyjaśnimy, w dobrym momencie zrobisz wyjście z diety, bo to nie jest takie proste. Gdyby to było takie proste, to wszyscy by byli szczupli, uśmiechnięci i mieli super sylwetki, a no, bardzo duża część świata jest otyła, tak? Więc ludzie mają z tym problem. Ty prawdopodobnie masz z tym problem. Ja z tym kiedyś miałem problem duży. To nie jest takie proste i miej świadomość. Oglądanie nagrań to jest jedno, fajnie, edukuj się, ucz się, może ci to pomóc, ale w niektórych przypadkach to nie pomaga i wtedy trzeba po prostu zrobić indywidualne podejście. Co ja mogę ci obiecać, że działając z nami, te podejście jest naprawdę indywidualne, działamy porządnie, yy, mamy kontakt i masz efekty. Jeżeli byś czymś takim był zainteresowany, tutaj masz, ci się wyświetla strona gdzieś, e, zacznijmy działać. I jeżeli jeszcze nie zostawiłeś komentarza, jak długo mnie obserwujesz, jak długo mnie kojarzysz, daj mi proszę znać w komentarzu, bo to jest dla mnie mega ważne. Chcę zobaczyć, czy tutaj wy jako osoby, które gdzieś tam komentujecie, jesteście ze mną długo, czy jesteście krótko. E, jestem bardzo ciekawy. Daj mi proszę znać to w komentarzu i do kolejnego nagrania.